Witam Was wszystkich. W dzisiejszym filmiku przedstawię Wam, jak podłączyłem panele z on-grida na off-grida za pomocą dodatkowego falownika. Czemu to zrobiłem? Ten, yy, zrobiłem to dlatego, że straszą nas w zimie wyłączeniami prądu, więc yy, dobrze by było mieć możliwość, żeby cała instalacja potrafiła pracować w off-gridzie. Teraz już potrafi. Na dzień dzisiejszy jest to troszeczkę bez sensu, bo trzynaście kilowatopików paneli, które tutaj posiadam. Tu jest dokładnie siedem przecinek cztery kilowatopika z on-grida. Trochę bez sensu, żeby to po prostu ten, e, produkował prąd, którego ja nie jestem w stanie wykorzystać, bo to jest prawie sto kilowatogodzin dziennie. Więc e, na dzień dzisiejszy to pracuję sobie jako on grid, ale z możliwością przełączenia na off grid za pomocą czterech przełączników. Więc tak to sobie e, zmajstrowałem. No, dokładnie Wam pokażę, jak to zmajstrowałem. E, a tutaj takie drobne pomidorki, ogóreczki i cukinie. Zapraszam do oglądania materiału. Tak, jesteśmy przy falowniku on-gridowym, który akurat restartuje się, ale to po prostu z tego powodu, że drugi raz filmik nagrywam. To moja przyczyna, z mojej przyczyny. Tak, do tego falownika on-gridowego są podpięte dwa stringi. Każdy po trzy sześć czy trzy siedem kilowatopika, jak dobrze pamiętam. trzynaście paneli razy dwieście osiemdziesiąt. To tam każdy sobie może policzyć. E, tu mamy rozłącznik D C, on jest fabrycznie w falowniku. E, tutaj mamy skrzynkę ze zabezpieczeniami nadprądowymi A C i ten, e, przepięciowymi. Strona A C, ten D C. I dodatkowo jest tu dołożona kolejna skrzyneczka, tej nie było, która pozwala mi ten, puścić ten prąd z, na razie tylko z jednego stringu na falownik off-gridowy, ten drugi, który tam Wam pokazałem. Chcę dzisiaj właśnie zrobić tak, że jeszcze dorzucę drugi zestaw przełączników na ten drugi string, czyli pójdzie wszystko ten, puścić całe siedem przecinek cztery kilowatopika na ten falownik off-gridowy. Troszeczkę za dużo, ale w zimie myślę, że to będzie miało sens, bo i tak nigdy nie ma te siedem przecinek cztery kilowatopika. Jest to zrobione w ten sposób, że yy, przewody, które normalnie szły bezpośrednio już zabezpieczeń do falownika, tutaj te przewody, I tutaj te, czyli to był jako jeden przewód razem. Nie patrzeć na kolory, bo po prostu tu były dołożone przewody. One wbiegają do tej skrzynki, skrzyneczki, ten, i tu jest dodatkowy odpływ. I w zależności od ustawienia tych przełączników prąd płynie albo tymi przewodami do falownika tego on-gridowego, albo tymi przewodami ten biegnie sobie tam kable peszem po prostu w ziemi do falownika off-gridowego. I teraz tutaj tak, że to tak działa, to Wam pokażę to na, tu na wyświetlaczu tego falownika. Na razie jest podpięty jeden string. Mamy tam produkcję dziewięćset pięćdziesiąt watów, z tego co dobrze widziałem. dziewięćset pięćdziesiąt. Teraz zrobimy sobie tak, że yy, odpinam off-grida, chwileczkę poczekam i podaję napięcie ten, yy, tutaj na ten falownik. On yy, zrobi sobie taki jakby restart M P P T i już moc nam ten rośnie, już jest prawie dwa kilowatogodziny. Jest pochmurno, więc dwa prawie kilowatogodziny. Zaraz Wam zaprezentuję, jak to jest zrobione. Oczywiście e, proszę pamiętać, że to jest prąd e, D C. W ogóle wysokie napięcie. Ten, e, gdyby ktoś chciał po prostu robić te przeróbki przy swojej instalacji, no nie jest to jakaś skomplikowana przeróbka, e, to trzeba pamiętać, że panele, e, one jak światło na nie pada, to one cały czas podają napięcie, ten, więc mogą po prostu zabić. Ten, więc ja tu opiszę, w jaki sposób powinno się rozłączać panele, żeby cokolwiek przy nich robić, ale ten, każdy robi to wszystko na swoją odpowiedzialność. To nie jest poradnik w sumie, to po prostu ja za to żadnej odpowiedzialności nie biorę. Ten po prostu przy temu idzie stracić życie, że tak to określę. Jak przy prądzie ogólnie. Na takich stringach ten występują dosyć wysokie napięcia. Tutaj mamy ten w zależności od pory roku od czterystu czterdziestu do pięciuset woltów praktycznie na pojedynczym stringu. No ale to, to zaraz tu jeszcze wrzucę jakiś taki tekst, że ten każde grzebanie przy takiej instalacji to jest na własne ryzyko i grozi to śmiercią. Ja za to żadnej odpowiedzialności po prostu nie ponoszę. No ale ten ja Wam pokażę, jak po prostu w środku to wygląda ta skrzyneczka, bo to jest bardzo proste. Jak to w środku wygląda, ten może nie jest to zrobione jakoś tam idealnie, no ale działa. I dorzucę jeszcze jeden taki zestaw, ten, żeby po prostu ten drugi string i wtedy zrobić odpływ z dwóch, z dwóch stringów już zmostkowany, ten na falownik off-gridowy na zimę, jakby był jakiś blackout, blackout czy coś takiego, jakieś przerwy w zasilaniu, żeby wykorzystać całej mocy paneli, czyli trzynastu kilowatopików, które są obecnie zamontowane.
Więc tak, ten, po pierwsze, żeby cokolwiek robić, to ten, trzeba ten wyłączyć odbiór z paneli. No, ten, nie może być pobierany prąd z paneli w ogóle, czyli tu ten przełącznik na zero, wszystko. Tutaj ten na off. Falownik nam zgasnął. Na wszelki wypadek A C też leci na off. Czyli teoretycznie mamy odcięte. Co nie znaczy, że napięcie w tej skrzynce z paneli dalej występuje. I ono jest około czterysta pięćdziesiąt woltów obecnie. Ze dwóch stringów. Jak nie mamy paneli obciążonych, czyli mamy wszystko rozłączone, przechodzimy do drugiego etapu, ten, który zaraz pokażę. Trzeba po prostu ten na wszelki wypadek rozpiąć fizycznie panele. Jeśli ktoś ma bezpieczniki gdzieś po drodze, to fajnie, bo to wtedy idzie w ten sposób. Ja tutaj tego, tego nie stosowałem, więc muszę iść po prostu fizycznie rozpiąć panele.
Tutaj taki dodatkowy filmik z ostrzeżeniem. Pamiętajcie o tym, że jak rozpinacie panele, panele muszą być odłączone, czyli falownik musi być odłączony, rozłączniki muszą być rozłączone. Nie można rozpinać paneli pod obciążeniem, bo jeśli rozepniecie panele pod obciążeniem, to powstaje łuk elektryczny, który Was może poparzyć albo i zabić. Na tym filmiku tylko cztery panele, a zobaczcie, jak to wygląda. Gdyby tych paneli było dziesięć albo czternaście, no to sobie sami wyobraźcie.
Tak, mamy ten rozebraną tą skrzyneczkę. Tam e, falownik wyłączony na panelach. E, stringi są podłączane. Jeszcze sobie ten miernikiem sprawdzimy, czy tutaj nam gdzieś prąd nie dochodzi. Powinien nam dochodzić z góry. Miernik ustawiony na prąd D C, ten zakres do sześćset woltów. No i sprawdzamy. Jest, nie ma. Drugi zestaw. Jest, nie ma. Proszę mnie tu nie krytykować za wykonanie, ten brak dławic i tak dalej. Ten temat jeszcze będzie po prostu ogarniany, no bieda w kraju, że tak to określę. I ten, ich po prostu nie zamontowałem. Ale tak, jak to wygląda poglądowo? Ten, bo zauważyłem, że rysunki za bardzo do Was nie przemawiają. Wychodzi, wychodzi nam napięcie ten z paneli już zabezpieczeń, które normalnie idzie na falownik. To mamy tutaj to, te dwa przewody plus minus. Teraz obecnie bez napięcia. Cokolwiek robimy, to musi być wszystko rozłączone. Wpada nam akurat w tym przypadku z góry na te przełączniki i one są zmostkowane. Czyli tu plus z plusem, minus z minusem. Czyli na każdy z tych przełączników ten wpada nam prąd. No, ogólnie dobrze by było, jakby to było na odwrót, czy od dołu te, te napięcie przychodziło, tak by było bardziej poprawnie.
I teraz tak, w praktyce to wygląda tak, że jeśli ten przełącznik jest do góry, no to on jest zwarty i ten prąd płynie tymi przewodami do tutaj do ten falownika on-gridowego. Tu trzeba akurat pamiętać, że jeśli ten podłączamy dwa falowniki, no to trzeba zawsze ten, robić to na przemian. Nie można robić tak, że, ten, że obydwa damy do góry. Teraz to mam rozłączone, więc tak sobie robię. Czyli tak, ten jest do góry, to jest on grid załączony. Daję go na dół, czyli ten jest rozłączony. Daję ten do góry, to ten prąd popłynie tymi przewodami i to idzie do falownika off-gridowego. To jest banalnie proste rozwiązanie i w ten sposób można sobie ten podłączyć falownik off-gridowy. I on-gridowy mieć jakieś możliwość przełączania. Ten, w sumie teoretycznie szłoby to zrobić na złączkach M C cztery, czyli jak ten komuś idzie przykładowo ze, z, do falownika ten złącza M C cztery, nie? To po prostu dołożyć całą taką skrzyneczkę, ten zbudowaną już i ten po prostu podpiąć to złączami M C cztery, wtedy nic nie trzeba niszczyć. Nie, nie wiem, czy to jest najlepszy pomysł, żeby gdzieś tam w garażu czy w domu ten łączyć tymi M C cztery, no ale teoretycznie tak to idzie zrobić. Ja teraz się zajmę te, tym, że tutaj, tutaj dołożę ten kolejny zestaw przełączników na drugi string, żeby po prostu do tego wspólnego odpływu mieć drugi string podłączony. Oczywiście tam muszą wtedy dojść diody zabezpieczające na panelach, co później pokażę.
Jak już wszystko w tam skrzynce mamy połączone, ten należy z powrotem podłączyć panele. Przy łączeniu stringów ten równolegle ten należy stosować diody ten zabezpieczające prostownicze, to jest coś takiego. Ten, one zapobiegają ten przepływom prądu z jednego stringu do drugiego stringu, jak na przykład jeden string jest zacieniony. Więc wszystko podłączamy sobie. No i mamy podłączone. Teraz idziemy sobie przemierzyć, czy wszystko tam jest ok.
Tutaj taka ciekawostka. Nie zdążyłem zrobić zatyczki na peszlu na jednej instalacji tutaj, więc przyroda sama zrobiła tą zatyczkę. Tak, teraz już mamy wszystko podłączone. Tak to mniej więcej wygląda. E, czyli dwa stringi i wspólny odpływ. Odpływ mamy tutaj ten do off-gridu, e, a tutaj mamy odpływy, raczej to już wcześniej tłumaczyłem, ja to na rysunku ten rysuję, bo teraz trochę to już tu jest za dużo tych kabli. Ale sobie sprawdzimy, czy ten prąd nam przychodzi w odpowiednie miejsca. Powinien na pewno być z góry tutaj, to jest jeden string, a to jest drugi string na tych dwóch. Czyli sobie mierzymy odpowiednio. Powinno być, tu jest miernik, O, ten zakres źle ustawiony. U nas prąd zmienny, a my mamy prąd stały. Mamy czterysta czterdzieści trzy wolty tutaj. czterysta czterdzieści trzy tutaj. To jest drugi string teraz. czterysta czterdzieści cztery, ten pięć, trochę ma więcej. I tutaj też to samo, czyli tak, tu mamy plusy, minusy. Z dołu nic nie powinno być, bo jest porozłączone. Mamy zero. No, spróbuję to trochę dalej dać. I teraz tak, jak te przełączniki damy tutaj jeden albo ten, to spowoduje to uruchomienie falownika off-gridowego, czyli jeśli dam ten przełącznik do góry, to z tego stringu popłynie mi prąd tu na off-gridowy falownik. Czyli sprawdzamy. Jest czterysta czterdzieści trzy. I tu jest on mostkowany z drugim stringiem, który jest teraz rozłączony, ale też mamy napięcie. Gdy damy ten przełącznik, to obydwa stringi popłyną nam do tego falownika off-gridowego, czyli mamy je zmostkowane. Mamy te same napięcie. Przy łączeniu yy, szeregowym stringów napięcie ten powinno być takie same najlepiej. Ta maksymalna odchyłka może być pięć procent. Teraz yy, rozłączymy to i sprawdzimy, czy, czy ten yy, prąd mi, nam płynie na on-grida. Tak. Jest czterysta czterdzieści trzy i drugi string czterysta czterdzieści cztery. Mamy odpowiednie bieguny, nie? Pasuje nam. Dobra, to teraz sobie jeszcze sprawdzimy, czy tutaj czegoś nie pomyliłem, bo no nie chciałem spalić falownika. Może ma zabezpieczenia, nawet nie chcę sprawdzać, czy ma zabezpieczenia przed y, odwrotną polaryzacją. Tak. Jest czterysta czterdzieści cztery wolty. Czyli jest wszystko ok. Plus to plus, minus to minus. Dobra, wyłączymy sobie to. Podpinam te dwa przewody, które tutaj przerabiałem pod falownik. Ciężko to wchodzi.
Teraz tak. Tutaj włączymy. Tutaj sobie A C włączymy. I teraz tak, tutaj i tutaj. Powinien być on gridowy, czyli tu przełącznik i falownik nam zaraz powinien wystartować. No, będzie trwało około pięćdziesiąt sekund. No i falownik nam wystartował. I tu już zaczyna nam moc rosnąć. Już było jeden kilowat. No, zobaczymy sobie, do ile jest. Pochmurna pogoda, więc tam szału nie będzie. jeden przecinek dwa kilowata. Zrobimy sobie test taki, że jeden ze stringów mu odłączymy. Zobaczymy, czy tysiąc trzysta watów. Rozłączyliśmy jeden ze stringów, czyli tylko pracujemy na jednym stringu. On znowu robi taki restart M P P T i mamy obecnie na jednym z tych stringów sześćset pięćdziesiąt watów, czyli pasuje. Tam było coś jeden przecinek dwa, jeden przecinek trzy kilowata, a jeden string daje połowę tego. Tak jak mówię, napięcia tych stringów muszą być bardzo podobne do siebie, ten bliskie, i muszą być stosowane diody prostownicze, bo jeśli jeden ze stringów zostanie zacieniony, to ten, on wtedy ma ten pod obciążeniem niższe napięcie i prąd wsteczny mógł popłynąć z tych drugich paneli, więc należy diodami zabezpieczyć taki string. Ja sobie to poskręcam, za chwilę w dalszej części pokażę Wam ten, jak to wygląda ten na falowniku off-gridowym. Puścimy sobie ten prąd do falownika off-gridowego.
Tak, jesteśmy tutaj ten, już w piwnicy.
I można już tutaj sobie podejrzeć, ile sobie pobieramy z tego on-gridowej, on-gridowej instalacji. Na razie to jest malutko, bo półtorej kilowata, tysiąc pięćset dziewięćdziesiąt watów. Tutaj też jest ograniczenie na tym falowniku, że on ma nie brać ten więcej niż przy ładowaniu inaczej, ma nie ładować więcej niż sześćdziesiąt amperów, czyli to jest trzy kilowatowy. Celowo to na razie zrobiłem, bo to jest wszystko w fazie testów. Zresztą zobaczymy sobie, jak ta instalacja tutaj pracuje. Tutaj maksymalnie panele są obciążone. trzy przecinek sześćdziesiąt sześć kilowata jest z paneli brane z czterech kilowatów. No tutaj siedem kilowatów sobie raczej odpoczywa, bo idzie na jedną czwartą. A spokojnie by mogło iść na sześć kilowatów. No, mamy już podbite do dwóch kilowatów. Też ten inwerter się uczy tego M P P T, ten po zmianie dwa i pół kilowata. No proszę bardzo, trzy kilowatowy, czy siedem kilowatów, czterysta woltów spadło napięcie. Ciekawe, ten jak się zachowa, cztery i pół kilowata, no pięknie. sześćdziesiąt amperów. Zadziałało ograniczenie, o którym mówiłem, że nie ma bardziej ładować niż sześćdziesiąt amperów. Czyli ale dosyć ciekawe, bo w paneli jest cztery i pół kilowata, a na baterii idzie trzy i pół kilowata. A nie, nie dmucha ciepłym powietrzem. No <laughs> ciekawostka, nie wiem. To jest jeszcze kwestia przetestowania. Na razie nie chcę więcej dawać, bo yy, chociaż szłoby to zmienić. Ten, bo akurat mamy pobór na poziomie cztery przecinek sześć kilowata. Ten falownik na razie wszystko zasila. cztery przecinek sześć kilowata ten mamy pobór w domu. Z sieci nic nie bierzemy. Spróbujemy tutaj mu w ustawieniach y, zmienić, że ma trochę bardziej ten ładować. Mamy sześćdziesiąt amperów, dajmy mu osiemdziesiąt amperów. Zobaczymy, co się zmieni. Zmienia się coś? No jest już powyżej sześćdziesięciu jeden amperów. No to ślicznie. Ten, tak, tu mamy coś koło czterech kilowatów. Ten falownik produkuje z paneli tam trzy i pół kilowata. I tutaj jeszcze dodatkowo panele, które są na zachód, na ładowarce, ten dają sześćset sześćdziesiąt watów. Ale bateria też jest pełna, pięćdziesiąt osiem amperów. Ta ładowarka zaczyna zjeżdżać z ładowaniem, jak bateria jest pełna, przy pięćdziesięciu ośmiu woltach. Taka jeszcze ciekawostka, ile ta instalacja prądu wyprodukowała.
Tak jak mówię, to jest obciążenie normalne. Ten, potem jeszcze drugi falownik dodam, że ten chce rozbić te obciążenia, bo jak wydoszczę czajnik jeszcze, no to ten inwerter wyłączy się, zabezpieczenia zadziałają. E, tu mamy tę produkcję, znaczy dokładnie ile prądu zużył dom od pierwszego stycznia. Dzisiaj jest trzeciego sierpnia, to jest pięć tysięcy dwieście czterdzieści kilowatogodzin. Z sieci pociągliśmy dwa tysiące dziewięćset kilowatogodzin. Ta różnica by była, że tu, by, ten, tu zdecydowanie by było mniej, o dobre półtorej tysiąca kilowatogodzin, gdyby bateria miała większą pojemność. Ona ma teraz netto osiem kilowatogodzin, a to jest troszeczkę za mało. Czasami po prostu brakuje ten z dwóch do trzech kilowatogodzin. I przechodzimy na sieć, ten znowu się podładuje, to ten mamy zużycie wtedy pięć kilowatogodzin z sieci. I to powoduje, że ten tutaj nam rośnie ten czasami więcej, bo po prostu ten inwerter niż się przełączy z powrotem na off-grida, musi podładować tą baterię, co trochę trwa. Jeszcze tu jak sytuacja wygląda, takie ostatnie spojrzenie. Tak, jakaś chmurka przyszła, ten mamy jeden przecinek cztery kilowata. Te panele dają tutaj dwa kilowaty, razem to jest trzy, trzy, cztery plus ładowarki dwieście watów. Czyli praktycznie przy poborze trzy przecinek siedem kilowata można powiedzieć, że bateria minimalnie jest obciążona. Tak to się mniej więcej prezentuje. A ja biorę się za zbijanie ramek, co Wam też zaprezentuję, bo to nie samo, samymi panelami człowiek żyje, że tak to określę. To jest tylko hobby, więc ten idę troszeczkę popracować.
Tak, biorę się za robienie ramek. Są to ramki do uli, konkretnie ramki wielkopolskie, hoffmanowskie. Składa się to z takich beleczek. Zobaczę taką ramkę, przesuwamy. Do tego wbijamy dwa gwozdki. Ja wiem, że już jest późno, bo jest sierpień. Rodziny gospodarcze już węzy nie dostają, bo tak, taka ramka się Nazywa. Taki nowy plaster. Ale jeszcze mam odkłady, które potrzebują, żeby rozbudować gniazdo. A że to chcę mieć wszystko na świeżej budowie, to one dostają. Odkłady jeszcze budują. Teraz jak dostają jeszcze ten pokarm, to Wam też postaram się ten w takich bardzo króciutkich filmikach pokazać. No to one jeszcze właśnie budują. Ten potrzebuję zrobić tych ramek dzisiaj około dwudziestu, dwudziestu pięciu.
Co teraz widzicie, to jest gotowa ramka wielkopolska ze wtopioną węzą. Na tym dzisiaj kończymy. Co z tą ramką będę robić, to myślę, że Wam pokażę w następnym filmiku. Dziękuję za oglądanie. Ten, zapraszam do subskrypcji, do komentowania, do lajkowania albo dawania łapek w dół. Jeszcze raz zapraszam do subskrypcji. Pozdrawiam.